Witajcie moi drodzy, ja nazywam się Adrian Kołodziej, a w dzisiejszym odcinku powiem Ci, dlaczego prawdopodobnie prowadzenie firmy nie jest dla Ciebie. Na tym kanale mówimy o biznesie, o inwestowaniu, mówimy o tym, jak się rozwijać, mówimy o psychologii sukcesu, widzisz mój dom, mój samochód i myślisz sobie, że prawdopodobnie to jest takie łatwe i każdy to może zrobić. Ale prawda jest taka, że większość firm upada w ciągu pierwszych pięciu lat. Większość firm w ogóle upada w ciągu pierwszego roku, więc w dzisiejszym nagraniu powiem Ci, dlaczego przedsiębiorczość prawdopodobnie nie jest dla Ciebie i dla kogo jest. Więc są na pewno osoby, które będą się świetnie czuły jako przedsiębiorca, ale wiele osób ma takie wyidealizowane podejście do przedsiębiorczości i chyba jestem pierwszą osobą, która powie Ci, że biznes nie jest dla Ciebie. Więc jedziemy z tematem. Punkt pierwszy. Nie zaczynaj w ogóle biznesu, nawet nie myśl o prowadzeniu własnej firmy, jeżeli nie masz kapitału na start. E, bardzo często mówi się, że powinieneś mieć przygotowaną poduszkę finansową na co najmniej sześć miesięcy. Powinieneś policzyć sobie koszty swojego życia, a następnie mieć odłożone na sześć miesięcy do przodu. E, Ale to może być za mało. To może być za mało, ponieważ większość firm na samym początku ma problem z pozyskiwaniem klientów, ma problem z, ze znalezieniem powtarzalnego modelu sprzedaży. I to jest chyba największy problem, dlatego też większość startupów upada, ponieważ e, bardzo często jest tak, że te pierwsze miesiące to jest istna szkoła przetrwania. Chodzi o to, żeby znaleźć ten model powtarzalny sprzedaży i żeby zacząć generować zyski. A nawet kiedy uda Ci się już utrzymać firmę na powierzchni, czyli na przykład masz powtarzalny model, e, wszystko jest ok, tip top, to naraz się okazuje, że i tak nie ma wypłaty dla Ciebie, ponieważ potrzebujesz za, na przykład zapłacić jakieś koszty stałe, e, potrzebujesz zapłacić za reklamę, za powiedzmy serwer, domenę, hurtowni, musisz zapłacić pracownikom, więc masz sporo kosztów stałych i braknie dla Ciebie na wypłatę. Więc może się okazać, że Twoja firma dopiero przynosi zyski po siedmiu, ośmiu miesiącach, albo po dziesięciu miesiącach, albo po roku. Widzisz, e, znacznie łatwiej jest prowadzić firmę, kiedy nie musisz się martwić o finansowanie tej firmy. Ja na przykład teraz otworzyłem spółkę i w ogóle w przeciągu ostatnich miesięcy nie, nie wyciągnąłem z niej żadnych pieniędzy, bo nie potrzebuję, bo mam po prostu pieniądze z innego źródła i nie muszę wyciągać pieniędzy ze spółki. Ona staje się takim wehikułem inwestycyjnym, w która ona zarabia, ta spółka, ona już przynosi dochody, ona się świetnie rozwija, ale ja nie wyciągam z niej pieniędzy, bo ta spółka jest takim wehikułem inwestycyjnym pod nowe moje projekty, czyli jeżeli będę chciał wejść w inny rynek, będę chciał wejść w inny biznes, to po prostu będę wykorzystywał pieniądze tej spółki, żeby rozwijać te projekty. Ale większość przedsiębiorców nie ma takiego komfortu, więc albo bierze pieniądze od inwestorów, co nie jest do końca dobrym pomysłem, szczególnie na początek, albo po prostu upada i tak się dzieje najczęściej. No niestety, biznes nie jest dla każdego, jeżeli nie masz kasy, to nie powinieneś w ogóle prowadzić firmy. Po drugie, nie wchodź w biznes, którego nie rozumiesz. Widzisz, bardzo często jest tak, że widzimy, że ktoś zarabia kasę na jakimś biznesie i my też na tym biznesie chcemy zarabiać kasę. I uważamy, że to będzie proste, łatwe, no bo skoro komuś się udało, to czemu by się miało mi nie udać? On nie jest jakiś mądrzejszy e, ode mnie, tak? I nigdy, przenigdy nie wchodź w biznes, który, którego nie rozumiesz, którego nie znasz. I bardzo często jest tak, że nie znasz cyfr, które się kryją za tym biznesem, więc nie możesz powiedzieć, że ktoś na tym jakoś sporo zarabia, bo to, że ktoś robi jakieś duże przychody, nie oznacza, że na tym sporo zarabia. I ja się przejechałem na tym dwa razy.
Kiedyś na przykład była taka sytuacja, że miałem znajomego, który utrzymywał się z serwisów. Po prostu kupował serwisy, umieszczał w nich reklamy i te serwisy miały bardzo dużo ruchu i w ten sposób czerpał gotówkę. I była taka sytuacja, że trafił mi, trafił mi się serwis do zakupu. Kupiłem ten serwis oczywiście, pomyślałem, że to będzie super proste. Serwis generował mnóstwo ruchu, to była manga i naraz się okazało, że faktycznie nie rozumiałem tego biznesu. Efekt był taki, że no niestety projekt upadł. I druga firma tak samo, miałem taki, czy firma, to był raczej projekt w obrębie mojej firmy i też wszedłem w jakiś rynek, którego w ogóle nie rozumiałem i też bardzo szybko odniosłem porażkę. Więc widzisz, jeżeli nie rozumiesz jakiegoś biznesu, to pierwszą rzeczą, którą powinieneś zrobić, to jest zrozumieć ten biznes. Zrozumieć, w jaki sposób on funkcjonuje, na jakiej zasadzie, jak tam się pozyskuje klientów, jakie tam są koszty. Bo koszty są naprawdę bardzo, bardzo ważne w biznesie i koszty są, bardzo często stanowią problem. Widzisz, kiedyś współpracowałem z taką firmą, która sprzedawała perfumy i takie perfumy za dwieście trzysta złotych, czyli nie takie taniochy, tylko takie po prostu droższe perfumy i są firmy na tym rynku, które generują wielomilionowe obroty, ale te firmy większość tego, co zarobią, po prostu reinwestują w reklamę. I de facto ta firma generuje ogromny zysk, czy ogromny przychód, ale zysku z tego nie ma jakiegoś specjalnie dużego. I widziałem wielu przedsiębiorców, naprawdę konsultowałem już wielu przedsiębiorców, którzy wchodzili w biznesy, których nie rozumieli, a potem był płacz, było zgrzytanie zębami, no bo mój biznes nie działa tak jak powinien, bo on zarabia, nie wiem dlaczego ja nie zarabiam. Po prostu tego biznesu nie znasz. Jeżeli znasz jakiś biznes, to powinieneś się na tym skoncentrować i robić ten biznes, który znasz. I teraz tak, jeżeli podoba Ci się jakiś biznes, czujesz, że powinieneś w niego wejść, to lepszym rozwiązaniem będzie się zatrudnić w jakiejś firmie, będzie się zatrudnić i w tym momencie nauczysz się, jak to wszystko działa. Bardzo często jest tak, że firmy oczywiście podpisują takie umowy, że nie możesz im stworzyć konkurencji. Te umowy po jakimś czasie wygasają i to może być problem, da się to ominąć, każdy, kto jest trochę inteligentny, wie, jak takie rzeczy omijać, ale to da Ci po prostu ten komfort, że będziesz widział, jak działa ten biznes od środka i będziesz też widział, jakie ma problemy i wyzwania ten biznes. I dużo też się dowiesz od swoich współpracowników, z którymi będziesz współpracować i będziesz też zauważał problemy, które mają te firmy i będziesz też wiedział, w jaki sposób te problemy rozwiązać i to Ci pozwoli po prostu stworzyć lepszy biznes w przyszłości. Ale tak jak mówię, nigdy nie wchodź w biznes, którego nie rozumiesz. Najpierw poświęć sporo czasu, żeby zobaczyć, w jaki sposób on funkcjonuje. I to jest tak zawsze, nie? Jeżeli ja mam na przykład wejść teraz w jakąś inwestycję, w jakiś biznes, to albo mówię od razu z miejsca, nie, nie robię tego, bo się na tym nie znam i nie, po prostu. Miałem też taką okazję na przykład wejść w taką firmę, która produkuje okna, ale powiedziałem, ja się w ogóle na tym nie znam. Nie chcę się na tym znać, nie kręci mnie to, nie jest to żadną moją pasją, więc tego po prostu nie będę robił. Albo jeżeli już uważasz, że trzeba wejść w ten biznes, to warto po prostu poznać ten biznes od podszewki i zobaczyć, w jaki sposób on funkcjonuje. Najlepiej porozmawiać z kimś, kto taki biznes już prowadzi, najlepiej porozmawiać z kilkoma osobami, które ten biznes prowadzą, żeby pokazały Ci tą jasną i ciemną stronę tego biznesu, bo nie wszystko jest takie różowe, jakby się wydawało. Punkt trzeci. Teraz bardzo ważny punkt. Nie zaczynaj biznesu, jeżeli bardzo szybko rezygnujesz, jeżeli bardzo szybko się poddajesz. I jeżeli chcesz naprawdę odnieść sukces w biznesie, to musisz być takim typowym hustlerem, któremu, który nie boi się przeciwności losu, który dostanie pięć razy w twarz i, na, i za szóstym razem jeszcze pokaże, że tu mnie uderz. Jeżeli chcesz faktycznie odnieść sukces w biznesie, nie możesz się poddawać. Widzisz, biznes <laughs> to jest rozwiązywanie problemów i te problemy będziesz miał non-stop. Im mniejsza firma, tym problemy wybuchają częściej. Po prostu nie ma żadnych procedur, nie ma procesów, nie ma pracowników, nie ma na kogo rzucić odpowiedzialności, więc jeżeli masz małą firmę, to będziesz miał masę problemów, masę. Będziesz w pewnym momencie zastanawiał się, co, co ja robię w tym biznesie? Ja tylko siedzę i rozwiązuję problemy. I faktycznie małe firmy tylko siedzą i rozwiązują problemy głównie. Tak, tak to wygląda niestety. Jeżeli się szybko poddajesz, to, to nie jest dla ciebie. Widzisz, praca etatowa ma wiele, wiele plusów, o których mało kto wie. Idziesz sobie do tej pracy i naprawdę wykonujesz swoją robotę, wracasz i masz totalnie gdzieś, nie martwisz się o nic. A mała firma to jest generator problemów, więc jeżeli e, boisz się problemów, chcesz unikać w swoim życiu problemów, to prowadzenie firmy nie jest prawdopodobnie dla ciebie, ponieważ no, problemy się będą pojawiały cały czas. Jeżeli będziesz miał małą firmę, to będziesz miał non-stop jakieś takie problemy drobne, ale które bardzo łatwo rozwiązać, a potem jeżeli będziesz miał dużą firmę, to te problemy będą występowały rzadziej, ale jak już się pojawią, to już będą kosztować cię sporo kasy i naprawdę potrafią boleć. I będziesz się czasami uczył na swoich błędach, porażkach i zobaczysz, <laughs> będziesz miał sytuację, że będziesz musiał wynajmować prawników, będziesz musiał wynajmować doradców jakichś i tak dalej, ponieważ no, prowadzenie firmy w Polsce wcale nie jest takie proste, jak się wydaje i to wszystko będzie kosztowało i czasami będziesz musiał podejmować bardzo trudne decyzje, więc jeżeli uważasz, że prowadzenie firmy jest proste, to jesteś w błędzie. Ja Ci to mówię jako człowiek, który prowadzi biznes od jedenastu lat, a właśnie jedenaście lat stuknie mi pierwszego sierpnia dwa tysiące dwudziestego roku. Więc e, <laughs> będziesz miał cały czas problemy. Punkt czwarty. Jeżeli myślisz sobie, że będziesz prowadził własny biznes i będziesz miał w cholerę czasu, to jesteś w błędzie. Jeżeli uważasz, że prowadzenie firmy to jest tylko siedzenie i nic nie robienie, to się po prostu mylisz. Firma jest tak naprawdę jak dziecko i im jest mniejsza, tym wymaga więcej uwagi, a potem w pewnym momencie trzeba dać jej dorosnąć. Niestety większość przedsiębiorców zostaje na etapie startupu i cały czas mają takie dziecko, z którym są cały czas problemy, które trzeba po prostu cały czas się nad nim opiekować, tak? Druga sprawa jest taka, zawsze ja mówię, że z firmą powinno być właśnie jak z dzieckiem, że masz małe dziecko, opiekujesz się z nim, one rośnie i w pewnym momencie dajesz mu żyć własnym życiem. A niestety większość przedsiębiorców ma taką firmę, jakby miało psa. Czyli przez całe życie trzeba go karmić, wychodzić z nim na zewnątrz albo ci się zestra. I no niestety tak wygląda większość polskich małych firm.
Więc jeżeli chcesz mieć mnóstwo czasu, to musisz się pogodzić z tym, że przez dziesięć lat, piętnaście lat będziesz ostro zasuwał, a po tym czasie będziesz w stanie tą firmę na tyle ustabilizować, że po prostu będziesz miał sporo czasu, nie będziesz nic robił i firma będzie zarabiała. Znam wielu ludzi, którzy w wieku czterdziestu lat nie robią absolutnie nic, firma zarabia grube kokosy i przez większość czasu grają, nie wiem, w ping-ponga albo jeżdżą sobie gdzieś na wakacje. Ale przez wiele, wiele lat naprawdę ciężko harowali na to i jedni będą w stanie tak firmę ustabilizować w dwa lata, w trzy lata, w cztery lata, to zależy od doświadczenia, a inni będą potrzebowali więcej czasu. Ale pogódź się z tym, że <laughs> nie istnieje czterdziestogodzinny tydzień pracy w, w własnej firmie. Ja teraz byłem w stanie pracować bardzo mało i utrzymywać bardzo do, dobry poziom zarobków. Ale ja lubię pracować. Jeżeli na początku masz taką taką wyrobioną taką chęć pracy, masz taki etos pracy, jesteś osobą takim typowym hustlerem, lubisz pracować, no kurde, jara cię to, rano wstajesz, zastanawiasz się, kurwa, ale dzisiaj będę miał fajny dzień, bo dużo rzeczy fajnych będę mógł zrobić, nie? Będę mógł podjąć kolejne wyzwania, to jeżeli to wyrobisz na początku działania swojej firmy, to potem nawet jeżeli będziesz mógł mieć więcej czasu, to i tak będziesz chciał pracować, bo po prostu praca sprawia ci satysfakcję. I tego ci naprawdę życzę, żeby robić to, co lubisz, uczyć się w temacie, który lubisz, rozwijać się w tym temacie i być stary, ca-, cały czas lepszy. Ja popełniam mnóstwo błędów, mnóstwo. Czasami cała porażka, całe, całe litanie błędów, tak? Ja te błędy rozwiązuję, staram się być coraz to lepszy. Ale tak jak mówię, no nie da się na początku prowadzić firmę i mieć czterdziestogodzinny tydzień pracy. Dlatego praca na etacie jest fajna pod tym kątem, że idziesz na dziewiątą, robisz swoje, wracasz o piątej i masz y, spokój. I jest jeszcze jedna rzecz, o której ci powie każdy przedsiębiorca. Jeżeli jesteś przedsiębiorcą, daj mi komentarz na, na dole pod tym filmem i powiedz, że mam rację. To jest to, że nigdy nie będziesz wolny mentalnie od firmy. Nie pojedziesz sobie tak na wakacje, jak pojedzie pracownik. Wielu przedsiębiorców na początku szczególnie pije. Ja też piłem i to sporo piłem, bo nie dałoby się tego na trzeźwo wziąć. Nie da się wyłączyć po prostu z, z, z firmy, tak? Cały czas będziesz myślami, nawet jeżeli pojedziesz na wakacje, to będziesz myślami, co się tam dzieje w tej mojej firmie. Jak sobie radzą ludzie, jak, jak, jak wygląda sprzedaż. Będzie ci ciężko po prostu wyłączyć się mentalnie i większość przedsiębiorców tak ma, że na początku pije, bo jak pijesz, to się odcinasz i, i masz to gdzieś. I kiedyś gadałem z właścicielem czterdziestu firm, gościem, który zarabia miliony, miliony złotych i powiedział mi, że jak on by nie pił, on by nie był w stanie tych firm prowadzić. Ja akurat przestałem pić, poradziłem sobie właśnie w ten sposób, że medytuję, że też nauczyłem się odpuszczać, ale nie da się po prostu totalnie odciąć i, i po prostu mieć to gdzieś. Nawet jeżeli już masz firmę zabezpieczoną, masz kasę i tak dalej, to będziesz się martwił mniej, ale zawsze się będziesz martwił. Pracownik etatowy ma to gdzieś. Pracownik ma gdzieś i nigdy nie zrozumie przedsiębiorcy, dopóki przedsiębiorcą nie będzie. No i punkt piąty. Nie zaczynaj, jeżeli nie potrafisz sprzedawać. Tak naprawdę w biznesie chodzi o to, żeby kupić produkt taniej i sprzedać go drożej lub go wyprodukować. A druga rzecz to jest go po prostu sprzedać. I jeżeli ty nie jesteś w stanie sprzedawać produktów, nie wiesz jak to robić, to będziesz spał w nocy, gapiąc się w sufit i nie będziesz po prostu w stanie normalnie funkcjonować. Będziesz się cały czas martwić, bo nie będziesz miał nowych klientów, nie będziesz miał zamówień, nie będziesz miał za co zapłacić zusów, podatków i będziesz cały czas balansował na granicy bankructwa. I wiele firm tak w Polsce ma, więc jeżeli chcesz wejść w jakiś biznes, naucz się sprzedawać, naucz się naprawdę dobrze sprzedawać. Jeżeli będziesz to robił przez internet, no to zachęcam Cię do tego, żebyś podjął wyzwanie dwudziestu jeden dni, które przygotowałem. Link znajdziesz pod tym nagraniem. Nauczę Cię dwóch bardzo skutecznych technik sprzedażowych, które działają dla większości firm, więc jeżeli chciałbyś się nauczyć sprzedawać, link masz pod tym nagraniem. Ale bardzo ważne jest to, żeby opracować powtarzalny model sprzedaży lub zapłacić komuś, żeby Ci pokazał, w jaki sposób on sprzedaje. Jeżeli chciałbyś się dowiedzieć, jak ja sprzedaję, to masz właśnie link pod tym nagraniem. I teraz tak, to jest bardzo ważne. Sprzedaż tak naprawdę jest umiejętnością, jedną z najważniejszych umiejętności w biznesie. Poza wytrwałością to umiejętność sprzedaży i te dwie rzeczy naprawdę są w stanie wiele zmienić, są w stanie rozwinąć Twoją firmę. Jeżeli nie będziesz umiał sprzedawać, no to zawsze będziesz miał problemy. No niestety nie ma tutaj drogi na skróty. Albo umiesz sprzedawać, albo nie umiesz, albo masz pieniądze na koncie, albo nie masz. Jeżeli nie masz powtarzalnego modelu sprzedaży, upadasz. Po prostu. Będą Ci rosły koszty, będzie Ci malał zysk i upadasz. Dlatego w tym nagraniu e, mam nadzieję, że wylałem kubeł zimnej wody na głowy tych, którzy uważają, że osiąganie sukcesu jest proste, że jest to dla każdego. Nie, nie jest to dla każdego. Ale jeżeli to, co powiedziałem, w żaden sposób Cię nie zniechęca, to gratuluję, jesteś w tej małej grupie ludzi, która ma ogromną szansę, że odniesie sukces w biznesie. Dołączysz do grona tych, którym się faktycznie udało, ponieważ jeżeli nie będzie Ci brakowało wytrwałości, będziesz w stanie pokonywać problemy, które się pojawiają, dodatkowo nauczysz się sprzedawać i będziesz cały czas kochał to, co lubisz, to zobaczysz, że odniesiesz sukces. Ok, to jest wszystko na dzisiaj. Jeżeli podobał Ci się ten materiał, kliknij subskrybuj. Eee, zostaw mi swój komentarz, jeżeli jesteś przedsiębiorcą, napisz, co ty myślisz. Myślę, że się tutaj będziemy zgadzali. A teraz chciałbym Cię odesłać do odcinka, w którym mówię o obsesji, bo jest to coś, co naprawdę bardzo mocno pomoże Ci w biznesie, więc zaraz wyświetlę Ci te materiały. Dziękuję za uwagę, trzymaj się, hej!